Land Rover Defender to terenówka, którą zna każdy fan motoryzacji. Dziś na targach we Frankfurcie zaprezentowano po wielu latach gruntownie zmodernizowaną nową generację tego samochodu. Zobaczcie szesnaście najważniejszych rzeczy, które trzeba o nim wiedzieć. Nowy Land Rover Defender to samochód, który na rynku musi zmierzyć się teraz z całą masą terenówek, czyli znacznie mniejszym, ale nie ustępującym w terenie Suzuki Jimny, Jeepem Wranglerem czy Mercedesem klasy G. Auto zostało zbudowane na nowej platformie D siedem X i oferuje dwieście dziewięćdziesiąt jeden milimetrów prześwitu na maksymalnie uniesionym zawieszeniu. W standardzie jest to wartość dwieście szesnaście milimetrów, a jeśli wybierzecie klasyczne sprężyny, będzie wynosić dwieście dwadzieścia sześć milimetrów. Porównując do konkurencji, to Jeep Wrangler może pochwalić się prześwitem wynoszącym dwieście czterdzieści sześć milimetrów, a G-klasa dwieście czterdzieści jeden. Z podnoszonym zawieszeniem Defender deklasuje rywali. Nawet Ford Ranger Raptor może pochwalić się wartością dwieście osiemdziesiąt trzy milimetrów. Maksymalna głębokość brodzenia to dziewięćset milimetrów. W tym porównaniu również blado wypada Jeep, Ford i Mercedes, u których odpowiednio wygląda to siedemset sześćdziesiąt dwa, osiemset pięćdziesiąt oraz siedemset milimetrów. Kąt natarcia to trzydzieści osiem stopni, kąt zejścia do czterdziestu stopni i to już klasa sama w sobie. Kąt rampowy wynosi maksymalnie trzydzieści jeden stopni. W wersji długiej Defenderze sto dziesięć będzie to dwadzieścia osiem stopni. Skok koła to aż pięćset milimetrów. Układ napędowy nowego Defendera w terenie wspiera reduktor o przełożeniu dwa przecinek dziewięćdziesiąt trzy, do tego mechaniczna blokada centralnego mechanizmu różnicowego oraz aktywna opcjonalna tylnego. Do tego druga generacja systemu Terrain Response, dającego możliwość indywidualnej konfiguracji dostosowującej Defendera do każdego terenu. Land Rover Defender otrzymuje również technologię niewidzialnej maski, czyli Clear Sight, wyświetlającą ukryty obszar bezpośrednio pod przednimi kołami na ekranie systemu multimedialnego. Czary mary. Robią wrażenie również kolejne dane. Defender może ciągnąć przyczepę o masie trzy i pół tysiąca kilogramów, da się go obciążyć ładunkiem dziewięćset kilogramowym, a dach udźwignie trzysta kilogramów. Podczas holowania kierowca Defendera jest wspomagany półautonomicznym systemem holowania. Dajcie znać w sondzie na górze, który samochód byście wybrali. Nowego Land Rovera Defendera, Suzuki Jimny, Mercedesa G-klasę czy może Jeepa Wranglera. Pojemność bagażnika w wersji sto dziesięć wynosi sześćset czterdzieści sześć litrów do linii okien oraz przy wykorzystaniu całej wysokości aż tysiąc siedemdziesiąt pięć litrów. Po złożeniu siedzeń drugiego rzędu otrzymamy nawet dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt litrów. Land Rover Defender sto dziesięć, czyli dłuższa wersja terenówki, może być wyposażona w trzy rzędy siedzeń, natomiast wraz z wariantem dziewięćdziesiąt może być wyposażony w szeroką trzyosobową kanapę w pierwszym rzędzie foteli, co czyni je sześcioosobowymi bez trzeciego rzędu w bagażniku. Wnętrze samochodu wyłożono gumową wykładziną, pozwalającą na mycie go bieżącą wodą zupełnie jak w jednocześnie kochanej i nienawidzonej Toyocie F J Cruiser. Nie zabrakło tu siermiężnych tworzyw sztucznych, boczków drzwi przykręconych bezpośrednio do drzwi śrubami czy odsłoniętych elementów konstrukcyjnych. Z drugiej strony mamy tu dwa wyświetlacze prezentujące wskazania komputera pokładowego i zegarów oraz systemu multimedialnego, złącza do podłączania urządzeń mobilnych i wiele elektroniki. Szczęśliwie nie zrezygnowano z tradycyjnych pokręteł klimatyzacji. W kwestii stylistyki samochód stanowi odniesienie do starych Defenderów znanych nam na przykład z Mini Coopera czy Fiata pięćset.
Zobaczycie tu podobne reflektory, oldschoolowo nakreślony tył, kanciastą bryłę, podobny kształt dachu oraz tylnych błotników. Jest tu wiele możliwości konfiguracji. Producent przygotował cztery pakiety stylizacyjne: Explorer, Adventure, Country i Urban. Ten ostatni skierowany jest dla tych, którzy chcą głównie jeździć Defenderem po mieście. Explorer dostarczany jest od razu z drabiną zamontowaną na stałe na aucie, która ułatwia dostanie się na dach samochodu, na którym można rozłożyć namiot i spać. Po drugiej stronie samochodu zamontowano przydatny schowek. Do tego do Defendera przygotowano aż sto siedemdziesiąt różnych indywidualnych akcesoriów, włącznie z przenośnym prysznicem. Land Rover Defender trafia do sprzedaży w dwóch wariantach nazwanych po staremu, czyli dziewięćdziesiąt i sto dziesięć. Kiedyś oznaczało to rozstaw osi wyznaczony w calach. Teraz dziewięćdziesiąt to do dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt siedem milimetrów rozstawu, a sto dziesięć to trzy tysiące dwadzieścia dwa milimetry. Długość nadwozia to odpowiednio cztery tysiące trzysta dwadzieścia trzy i cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt osiem milimetrów bez koła zapasowego z tyłu. Szerokość wynosi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć milimetrów, a wysokość tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Porównując ten model do poprzedniego Defendera, wychwycimy różnicę. W gamie silnikowej nowego Defendera pojawią się jednostki benzynowe, wysokoprężne oraz P H E V, czyli hybryda plug-in. W chwili debiutu napęd zapewni czterocylindrowy silnik benzynowy w wersji P trzysta trzysta koni, mocny sześciocylindrowy motor P czterysta o mocy czterystu koni, wyposażony w technologię Mild Hybrid oraz dwa czterocylindrowe diesle D dwieście oraz mocniejszy D dwieście czterdzieści o mocy odpowiednio dwustu oraz dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Przyznaję, ta zagadka nie sprawiła mi wiele trudności. Wersja P H E V ma być jeszcze mocniejsza od Mild Hybrid. W polskim cenniku w dwa tysiące piętnastym roku najtańsza odmiana Defendera kosztowała sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, najdroższa około dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Według prognoz polskiego oddziału J L R ceny bazowego Defendera w wersji dziewięćdziesiąt będą startowały od dwustu czterdziestu jeden tysięcy złotych. Z kolei wersja pięciodrzwiowa sto dziesięć będzie kosztować dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych minimum. Dzięki za Waszą dzisiejszą obecność. Dajcie znać, co sądzicie o nowym Defenderze i czy zmiany wyszły mu na dobre. Subskrybujcie kanał i oglądajcie nas również dzisiaj w materiale podsumowującym inne premiery na targach we Frankfurcie. Subskrybujcie kanał i oglądajcie również jutro o godzinie ósmej w nowym odcinku Na Poboczu. Do zobaczenia.